Rozpakujemy golarkę Braun serii siedem, zestaw rozszerzony. Zestaw zawiera dodatkowo dwa pojemniki z płynem dezynfekującym i głowicę golarki. A w zestawie podstawowym znajdziemy instrukcję, pędzelek, golarkę zapakowaną w etui, ładowarkę i stację dokującą. Golarka jest wyposażona w inteligentną technologię soniczną, która analizuje rodzaj zarostu i dostosowuje ilość drgań, aby golenie było jak najbardziej efektywne. Ruchoma głowica dostosowuje się do konturów twarzy, a elementy tnące są dodatkowo ruchome, aby wychwycić każdej długości włos za jednym ruchem. Trójfazowy system tnący stopniowo goli zarost coraz bliżej skóry. Trymer pomiędzy ostrzami unosi i ścina płasko leżące włosy. Urządzenie można ładować w stacji dokującej, która jednocześnie dezynfekuje ostrza.